Dzień dobry z Olszewnicy Starej. W dniu dzisiejszym o godzinie 9 odbył się pierwszy bieg olszewnicki, rodzinny. Biegliśmy charytatywnie dla Felixa i Teodora, dwóch braci, którzy walczą z dystrofią mięśniową Duchenne'a. Do biegu zgłosiło się 320 osób, pobiegło dużo, dużo więcej. Jesteśmy bardzo wzruszeni, że tutaj była ogromna moc. Dystans, na jakim biegliśmy, to był kilometr 600, tak zwana mila. Przekrój wiekowy to od dzieci po dorosłych. Biegli seniorzy, szły kobiety z kijkami Nordic Walking. Wsparła nas tutaj grupa Wieliszew Heron Team, dzieci z Olszewnicy, z pobocznych, okolicznych miejscowości. Wszyscy byli bardzo mocno zaangażowani, za co serdecznie dziękujemy. Zaszczycił nas obecnością również wójt gminy Wieliszew, pan Paweł Kownacki. Dziękujemy. Dziękujemy wszystkim za zaangażowanie, tak, bo tutaj rodzice, nauczyciele, Rada Rodziców Szkoły, to była inicjatywa biegu Rady Rodziców Szkoły Podstawowej w Olszewnicy Starej. I naszemu panowi wójtowi Pawłowi Kownackiemu również dziękujemy za to, że wspierał nas. Dziękujemy zastępowi strażaków z Kałuszyna za to, że wsparli nas tutaj w tym biegu, że została przez nich wytyczona trasa i dzielnie pilnowali naszego bezpieczeństwa na trasie biegowej.
Dziękujemy przede wszystkim Wam, rodzice i drodzy uczniowie, którzy uczęszczacie tutaj do naszej szkoły podstawowej w Olszewnicy Starej, że tak dzielnie zaangażowaliście się w ten bieg, wsparliście swoje pociechy, wzięliście ich za rękę, pobiegliście razem i pokazaliście, że my jako społeczność tutaj w Olszewnicy Starej, jako społeczność szkolna potrafimy się zaangażować i kiedy jest ważne robienie dobra, to to dobro potrafimy zrobić wspólnie. Dziękujemy Wam bardzo. Dziękujemy Wam, nauczyciele, którzy zachęciliście tych uczniów, którzy postanowiliście, że nagrodzicie ich tą aktywność za to, że dzisiaj się stawili w ten piękny, słoneczny dzień, za to, że również pokazaliście, że Wy potraficie się zaangażować, potraficie pokonać swój może trochę strach, ale także pokazać swoją siłę, że przeszliście tą trasę razem z nami. I oczywiście naszej pani dyrektor, która dzielnie wspierała tą akcję, wzięła patronat dała patronat szkoły nad tą całą akcją charytatywną, jaką jest wspomożenie dwóch chłopców chorych i którzy pochodzą z tej okolicy. I Was, drodzy Państwo, zachęcam do zapoznania się z sytuacją ich i może wsparcia również dobrym słowem, a także, jeżeli można, innym gestem.